Żaby i motyle. Ale dorosłość? Do tego nie trzeba czarów, tylko cierpliwości.
Takie czarowanie to nic.
Widzisz? Nigdzie ani śladu smoka. Jestem taki sławny, że wszystkie pouciekały.
Akurat.
Tak, będą pisać o mnie pieśni. Czarny rycerz, pogromca smoków.
No, czarny rycerz, władca roku.
A potem zakocha się we mnie jakaś księżniczka i dostanie koronę królestwa. Albo lepiej całe.
Albo lepiej pistolet.
Już teraz został tylko jeden smok. Rachciach, urąbać i już.
Ale ty się strasznie boisz tych smoków.
Nie to sama boję się.
Ostatnio zgubiłeś zbroję, gdy uciekałeś. Wstyd mi się za ciebie było. Wiesz, jak smoki się ze mnie śmiały, kiedy po nią wróciłem?
No dobrze, boję się smoków, ale tylko takich dużych.
Słyszałeś? Takie dziwne bulgotanie.
Takie?
To ty masz gwizdek w gardle?
Nie, ale mam coś takiego, patrz.
Widzisz?
To na smoki. A wiesz, co się robi z takimi paskudnymi smokami jak ty?
Ten garnek na głowie to ci całkiem widok zasłania. Ja jestem bardzo ładnym smokiem. Tak mówi mama. Na imię mam się.
Mama? Twoja mama? Gdzie ona jest?
Nie ma jej tu ze mną. Duże smoki nie latają po świecie z mamami. A ty, czarny koniu, ciągle nikt nie zdjął z ciebie zaklęcia? Może uda ci się w końcu odzyskać postać człowieka. Minęło sporo lat.
O tak, wiesz, co to znaczy wieść końskie życie?
Jednak gdybym miał pewność, że czarny rycerz już nigdy nikogo nie skrzywdzi.
Że co? Że co? Obiecuję, sam mówiłem, że się zmieniłem.
To samo mógłbym się za tobą stawić u Eusebii.
Oj, tak się, tak, nie cierpię mieć konia.
Słyszę, że o mnie mowa?
Tak, ten smok właśnie mi wybaczył.
No, no, widzę, czarny rycerzu, że mój czar rozum ci wraca. Zastanowię się. Najpierw zrobię próbę twego serca, czy rzeczywiście się odmieniło.
Tak, spróbujmy.
Do tego czaru potrzebne będzie serce smoka. Gdy je zdobędziesz, porozmawiamy dalej.
Nie wiem, wolę do końca zostać koniem niż krzywdzić jakiegoś niewinnego smoka.
I to była dobra odpowiedź. Zatem zdejmę czar, ale nie całkiem. Oczy sowy, żabie płuco, niech człowieczą postać wrócą. Czary, mary, suchy pesz, gdzie był goń jest rycerz. Gdy twe serce odmienione, tak i postać twoja dawna. Od dziś będziesz w